Witam wszystkich, tu Blog Odkrywcy. Jestem w Wałbrzychu i zwiedzam zamek Książ. Ale zamek Książ znajduje się tam daleko. Ledwo go tutaj widać spośród tych wszystkich drzew. Ale nie wiedziałem o istnieniu tego miejsca, ale dotarłem. Stary Zamek Książ. Miejsce po prostu fenomenalne. Jeżeli ktoś tutaj nie był i ograniczył się tylko do tego nowszego zamku, no to stracił niesamowicie dużo. To jest po prostu miejsce magiczne. I tak, e, zacząłem troszkę od końca, dlatego że jesteśmy z tyłu fortecy, na fajnie zrobionym punkcie widokowym, no, z którego rozpościera się widok właśnie na ten nowszy zamek, aczkolwiek troszkę tu niewidoczny. I może kilka słów i pomalutku będziemy sobie wchodzić takim superowym deptakiem prowadzącym wprost do warowni. Pod koniec trzynastego wieku książę Bolko pierwszy Surowy zbudował tutaj właśnie murowany zamek obronny. Założenie składało się z trzech członów, a mianowicie murowanego zamku górnego i dwóch podzamczy ufortyfikowanych wałami. Pierwsze podzamcze od zamku górnego oddziela wykuta w skale fosa o szerokości dwudziestu metrów i głębokości cztery i pół metra. Natomiast w części pierwszego podzamcza przy licu wału wewnętrznego odkryte zostały relikty fundamentu budowli wzniesionej z kamieni i gliny, które według przypuszczeń mogą być śladami zabudowy wewnętrznej ciągnącej się wzdłuż obwodu obronnego. W tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym roku do zamku, e, książę Bolko pierwszy właśnie przeniósł swoją siedzibę z Lwówka Śląskiego. Natomiast warownia na znaczeniu straciła w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim roku po przejściu księstwa świdnicko-jaworskiego do korony czeskiej. Natomiast w tysiąc czterysta dwudziestym ósmym roku zamek został zdobyty przez husytów. No, w następnych latach był jeszcze bazą wypadową, ale dla rycerzy rabusiów, a ich siedziba całkowicie została zniszczona w tysiąc czterysta osiemdziesiątym czwartym roku. No i cóż, zamek pozo-, pozbawiony właściciela zaczął popadać w coraz większą ruinę i przestał funkcjonować na początku szesnastego wieku.
Zobaczcie, jaka fajna ta trasa. Niesamowity ten deptak. Właśnie z tego punktu widokowego. Już jesteśmy przy zamku. Dochodzimy do baszty. I pomalutku będziemy wchodzić do wnętrza tej warowni. I teraz jeszcze a propos ciekawostek, bo zamek zaczął spełniać troszkę rolę romantycznego zamku w osiemnastym wieku, a mianowicie w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem właściciel zamku Książ, czyli Jan Henryk szósty von Hochberg, zlecił Christianowi Tischbeinowi urządzenie otoczenia zamku właśnie tego starego, tej starej warowni i przebudowanie istniejących ruin na romantyczne ruiny dla księcia Hansa Heinricha czwartego, oczywiście Hochberga. Tu weszliśmy do jakiejś, e, do, do części jednego z budynków. Jesteśmy w środku. Są ruiny mniejsze, ciut większe. Jakieś zejście, ale zamurowane, niestety. Ogólnie cel, celem tej przebudowy była inscenizacja średniowiecznego otoczenia wokół zamku Książ. Ogólnie to była dość popularna koncepcja wśród właśnie możnych tamtych czasów i chociażby można oglądać e, romantyczne ruiny w Świerklańcu, e, w siedzibie rodu Donnersmarcków, gdzie jeszcze pozostałości takich ruin są, aczkolwiek one nie były częścią zamku, a zostały specjalnie wybudowane. Ogólnie, jeśli chodzi o sam zamek, po wojnie został podpalony przez wojska radzieckie, spłonął w czterdziestym piątym. O, i tak jeszcze znowu przerwę. Już jesteśmy wewnątrz tej baszty. Jeszcze jest w całkiem, całkiem dobrym stanie. No i tu już wchodzimy bezpośrednio na, chyba na dziedziniec zamkowy. No i tu właśnie jeszcze z ciekawostek zachowały się dwa renesansowe portale i część muru dawnego ganku prowadzącego do kaplicy, z którego zostały ściany i resztki przykaplicznej wieży.
Jeśli chodzi o czasy obecne, to właśnie zamek, w którym jesteśmy, został wzniesiony w stylu elektrycznym, według wspomnianego już Tischbeina. Natomiast yy, powstały między innymi stylizowane na gotyk romantyczne ruiny. A przepraszam, trochę pomyliłem opis, to ten nowy zamek powstał w stylu elektrycznym. Troszkę się rozpędziłem z opisem. Zobaczcie, jak wysoko jesteśmy, jaka to, jaki to jest kawał, kawał góry. Pod nami jest mur, żeby była jasność. Zresztą będę chciał przejść z jego zewnętrznej strony, ale to troszkę później. Jeszcze na spokojnie się przyjrzymy tej budowli, tym murom, pozostałościom. Jak wspomniałem, dla mnie niesamowite miejsce. Super, że tutaj dotarłem. Jestem bardzo zadowolony. No właśnie mamy wspomniane portale, a przynajmniej jeden z dwóch. Jeszcze można zobaczyć zdobienia. I tu jeszcze mogę powiedzieć, ogólnie jeżeli nie znacie rodu Hochbergów, no to warto się zapoznać. Rodzina książęca, właściciele między innymi tutaj tych dóbr, ale nie tylko, również w dziewiętnastym chyba wieku weszli w posiadanie całego księstwa pszczyńskiego, czyli potężne tereny od Pszczyny aż do Katowic. Takie miejsce troszkę zapomniane. Dzisiaj widziałem tutaj tylko jednego rowerzystę. Oczywiście pogoda nie dopisuje, bo pada deszcz. Aczkolwiek sądzę, że niewielu tu ludzi dociera. Zresztą dojazd też tu nie jest jakiś superowy. Ładnie to drzewo się tutaj wcina, że tak powiem, ten mur. Też to fajnie wygląda.
Zaczyna coraz, coraz mocniej padać niestety. O, mamy kolejnego turystę. Tu jest drugi portal, w jeszcze lepszym stanie. No cóż, wychodzimy sobie na zewnątrz. Stamtąd ten zamek, te ruiny wyglądają również niesamowicie. Jeszcze jakieś pozostałości, drabinki. Teraz tak, tu ostrożnie, jest bardzo, bardzo stromo. Też jakieś ciekawe elementy. Nie wiem, do czego służyły, czy dopełnienie murów. Zobaczcie, jak tutaj jest stromo. To jest po prostu niesamowite, żeby tu wejść z tej strony. Zresztą w dole chyba rzeka przepływa. Już w ogóle. Z tej strony forteca nie do zdobycia. Kapitalna sprawa. A to jest ciekawy budyneczek. Ob- obmurowany kamieniem. Ogólnie nie ma tam nic godnego uwagi. Strop wydaje, nie widać. Strop wydaje się betonową konstrukcją, więc raczej to nie jest super stary obiekt. Ale nie ma tu nic ciekawego. Możemy iść dalej i podziwiać właśnie zamek z innej perspektywy, z dołu. Cały czas budzące podziw okazałe mury.
Tutaj, tutaj tą ścieżką wąską, troszkę niżej zaczniemy schodzić. Do tych schodów jeszcze wrócimy, ale to za chwilkę. Tu mamy kolejne pozostałości, pewnie druga linia murów. Właśnie chciałem dojść jeszcze do jednego obiektu, który był widoczny z murów. A, myślałem, że jest bliżej, a tu jednak trzeba troszkę zejść. Nie zgubiłem go właśnie. Skrył się za drzewami. Właśnie znowu troszkę wchodzimy do góry. Po drugiej stronie zamku. Być może tutaj była wspomniana kapliczka już. Ale jeśli tak, to bardzo malutka. No, zaczęło się ludzi troszkę schodzić, powiem szczerze. Trudno powiedzieć, jakiś portal jest, ale nic w środku nie znajdziemy. No i teraz zamek z całej swojej perspektywy. Niesamowite wrażenie. Nawet te schody wyglądają kapitalnie. No to to wracamy ponownie do schodów celem obejścia całego zamku po jego zewnętrznej stronie. Już próbowałem, tak więc wiem, że się da to zrobić. I teraz wzdłuż murów cały czas idziemy. Na razie jest fajna ścieżka wygodna. To się jeszcze zmieni za chwilę. Tak naprawdę dojście z, do tej barierki.
Ale nie ma aż takich wielkich trudności, żeby przejść dalej. Przynajmniej na razie, bo będzie trudniej za chwilę. Ale to za chwilę. Na razie jeszcze mamy namiastkę ścieżki. No i tu możemy w pełnej okazałości podziwiać ten mur, będąc właśnie tuż pod nim, po jego zewnętrznej stronie. Zobaczcie, tu z każdej strony jest niesamowicie stromo i bardzo, bardzo, ta przepaść jest bardzo głęboka. No i tak, można zejść tutaj dołem, można próbować skałą. Ja spróbuję dołem tym razem. Uważamy, ogólnie śliska jest ta ziemia, troszkę mokra. No i oczywiście jest bardzo stromo, jak wspomniałem. To nie pomaga, ale poczujmy się troszkę jak zdobywcy tego zamku. Idziemy tu na żywioł. No, ślisko, szczególnie korzenie. Uważamy na nie. One są bardzo nieprzewidywalne, bardzo śliskie z reguły. No i tu niesamowicie znowu kolejne drzewo. Bodajże lipa. No i sobie przejdziemy przez środek tej lipy. Uff. No i najgorsze za nami. A więc zobaczcie, nie było aż tak źle. Tu rzut oka właśnie na mury. A ten odcinek, który przeszliśmy, no tu wydaje się strasznie, strasznie do nieprzebycia. Ale jak widać, dało się przebyć. Oczywiście śmieci, nawet w takim miejscu jak tutaj, trzeba rzucać butelkami. To jest po prostu niesłychana, niesłychany akt wandalizmu. Ja już nie mówię o pisaniu na murach, bo takie też są. Głupota niektórych ludzi nie zna granic po prostu. No sporo tutaj skał się wyłania. No i zobaczcie, dotarliśmy tak naprawdę do początku naszej trasy, do deptaku.
Jeszcze raz przejdziemy sobie przez basztę i znów na dziedziniec. I na tym będziemy kończyć. A więc jak wspomniałem, niesamowite miejsce, zabytek, atrakcja. Jeżeli jesteście w okolicy, nie skupiajcie się tylko na tym nowszym zamku, ale zadajcie sobie troszkę więcej trudu, żeby tutaj dojść, dojechać, bo naprawdę, naprawdę warto. Zamek jest fenomenalny. Oczywiście tylko ruiny, które z nich zostały, ale jednak robi to wszystko wielkie wrażenie i cały czas, cały czas te ruiny stoją i są, no i troszkę ich jeszcze zostało. A widziałem wiele zamków w dużo gorszym stanie, tak więc też yy, nie czekajmy, tylko przyjeżdżamy i zwiedzamy, póki można. Nie wiem, czy mi nie zalało już telefonu. Zaczyna coraz mocniej padać. Zobaczcie jeszcze panorama, jak wysoko jesteśmy. Kapitalne. Szkoda, że jest taka pogoda, bo widoki mogłyby być niesamowite. A więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.